Siemanko widzowie, dzisiaj się widzimy na stacji Głuszyca Górna. O, to jest peron pierwszy. Tutaj mamy informację, że to jest te przejście. Przejście przez tory, strzeż się pociągu. I to jest, widzowie, KD nam się trafił. Proszę bardzo, tam widzicie. Proszę bardzo. I zaraz się widzimy. Właśnie przechodzimy na peron drugi. Proszę bardzo. Tutaj jest ten KD. I tutaj jest peron drugi. Więc zaraz, proszę bardzo, tutaj mamy też tą informację z tym napisem. A tutaj mamy peron drugi. No niestety nie będziecie go widzieć, ale troszeczkę go widać. Tutaj nawet można zejść z toru. Proszę bardzo. Z peronu, proszę. <laughs> Tak. Jest ten stary dom. I tutaj jest ta nazwa stacji. No i tutaj mamy informację. Głuszyca Górna, tutaj jeżdżą same KD. Proszę bardzo. O. O. Oto. Tu wzięliście pociąg i tutaj jest śmietnik. Więc to było na tyle z tego filmu, więc pa.